Za piętnaście minut jeszcze Słowiańskiego nie minęło, czyli możemy zaczynać. Witam bardzo Państwa serdecznie już po raz kolejny, a pierwszy raz w tej pięknej hali na kiermaszu bożonarodzeniowym i już dziewiątej wspólnej Wigilii. Zanim opowiem, co będzie się działo, bardzo serdecznie zapraszam na scenę pana wójta gminy Ryjewo, pana Sławomira Słupczyńskiego.
Dzień dobry Państwu. Ja wiem, że jest godzina dwunasta. Niektórzy zaczęli już degustację potraw, dlatego nie będę za długo gadał. Chciałbym bardzo serdecznie Państwa przywitać na dzisiejszej, na dzisiejszym kiermaszu i na wspólnej Wigilii Gminy Ryjewo. Proszę Państwa, jak Wigilia, to wolne miejsce przy stole. Jak wolne miejsce przy stole, to goście. Mamy dzisiaj przyjemność gościć dwóch znamienitych gości. Jest z nami, jak na wielu naszych imprezach gminnych, pan marszałek województwa pomorskiego Józef Sarnowski. Dzień dobry, panie marszałku. No i jest również człowiek, który, mam nadzieję, będzie częściej gościł na terenie naszej gminy. Tym panem jest pan Adam Tomasik. Jest to asystent pani poseł Magdaleny Sroki. Bardzo serdecznie pana witam. Proszę Państwa, święta, święta narodzin Pana Jezusa to takie bardzo, bardzo rodzinne święto. Dzisiaj zaczynamy w tej naszej największej rodzinie, czyli rodzinie gminnej, po to, żebyście Państwo mogli poczuć nastrój, atmosferę tego, co czeka nas w czasie obchodów tych świąt. Życzę pan, Państwu, żeby te święta minęły w rodzinnej atmosferze, żebyście Państwo nie byli sami, żebyście spotkali się z swoimi najbliższymi i żebyście się oprócz y, oczywiście wszelkich duchowych historii świetnie się bawili. Także wszystkiego najlepszego. Nie wiem, czy ktoś z zaproszonych z gości chciałby coś powiedzieć, panie marszałku? No to zapraszam bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Jestem tutaj i dziękuję za zaproszenie, Sławku, ale generalnie przyjechałem, żeby Wam złożyć życzenia, bo za chwilę są święta, Nowy Rok. Wszystkiego dobrego dla wszystkich mieszkańców gminy Ryjewo. Bądźcie zawsze taką gminą, która zawsze jest wszędzie pięknie odbierana. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego na święta, wszystkiego dobrego w nowym roku. Trzymajcie się.
Dziękujemy bardzo za miłe życzenia. Zapraszam, jeżeli pan asystent chciałby coś w imieniu pani poseł, bardzo proszę.
Dzień dobry, chciałbym Państwa przywitać i życzyć Państwu zdrowych i wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy. A teraz już oddam głos panu Romanowi, który opowie, co dzisiaj nas czeka. Chcesz coś powiedzieć, młody?
No już mówimy. Chodź, wesołych świąt. No, wesołych świąt. No, no fajnie.
Brawo.
Dziękuję bardzo. Pozwolą Państwo, że chwilkę Państwu teraz ja zabiorę czasu. Jak już wspomnieliśmy, witam bardzo serdecznie po raz kolejny na jarmarku bożonarodzeniowym naszym turyjewskim. Przypominam tylko Państwu, że nagrywamy również, czyli zgadzacie się Państwo na przetwarzanie wizerunku na potrzeby działalności Domu Kultury. Oczywiście to tylko dla nas tutaj jest, nigdzie zewnątrz nie idzie. Proszę Państwa, ale ten jarmark nie odbyłby się bez paru osób, czyli bez Państwa. Jeżeli Państwo by nie przyszli, to by nie było po co to robić. Ja bardzo serdecznie witam wszystkie koła z terenu gminy Ryjewo i tak po kolei będę wymieniał Koło Gospodyń Wiejskich Renawa Benowo jest z nami. Renawa nie słyszy. Benowo jest z nami? Jest! O właśnie, machają mnie, o teraz wszyscy machają. Panie, fajnie i pan nawet dobrze. Witam Koło Gospodyń Wiejskich Montowskie Pastwiska. Montowskie Pastwiska, pomachajcie choć trochę. Nie słyszą, to mają klientów, nie słyszą. Dobrze. Witam Koło Gospodyń Wiejskich Ryjewianki Ryjewo. O, ktoś tam pomachał. Witam Koło Gospodyń Wiejskich Ściana. O, tam machają, tam nie słyszą. Witam Kółko Ogrodnicze Koło Gospodyń Wiejskich Rudniczanki z Rudnik. O, witam serdecznie Warsztaty Terapii Zajęciowej przy Domu Pomocy Społecznej w Ryjewie Słoneczne Wzgórze. Witam! O, jedna, o, no już tak, dobrze, super. Witam niezawodne nasze niepubliczne przedszkole pod Dębusiem. I witam po kolei wszystkich pojedynczych, którzy również chcą coś sprzedać. Witam Państwa i Panów bardzo, bardzo Panie serdecznie, bo nie wymieniam już nazwiska, bo się z kimś pomylę, to nie chciałbym kogoś pominąć, tak, tak? Ale mamy stoiska, proszę Państwa. Po mojej lewej stronie, po waszej też, jak ktoś siedzi po prawej stronie, są stoiska handlowe, gdzie na Was czekają osoby, które przygotowały różne, różne rzeczy. Ja tam już chodziłem, naprawdę są piękne upominki, warto coś jakieś cegiełkę zostawić. A to piękny, niespotykany prezent od Koła Gospodyń. Są z nami gospodynie Koła Gospodyń Wiejskich z Ryjewa. Koło Gospodyń Wiejskich z Rudnik, Koło Ściana Koło Gospodyń Wiejskich z Beniowa i z Mołdawskich Paśnik. Przy każdym kole jest wyrabiany poczęstunek. Każde koło będzie przygotowało na degustację. Przypominam przede wszystkim, to jest już nasza dziewiąta wspólna Wigilia. Także zapraszamy Państwa na degustację, oprócz tego na zakupy, prawda? Bo tam ciasta, pierogi czekają i chyba również coś dla starszych. Przy wejściu znajduje się piątka z herbatą, jest to za symboliczną złotówkę mojej koleżanki z domu, który tam Państwa wybrali tam herbatą, tak? Jeżeli ktoś ma ochotę coś wrzucić, jakiś pieniążek, będziemy wdzięczni, bo zbieramy na maszynę lodówkową. Jeszcze nam troszkę brakuje, może nam się uda dzisiaj coś
Nie, nie, czarnina jest tutaj.
Za chwilkę na tej scenie występ, występ, wystąpią dla Państwa dzieci, młodzież ze świetlicy wiejskiej w Trzcianie, przepraszam, delikatnie w Lublinie, pod kierunkiem pani Beaty Krzynowskiej, to zaraz na tej scenie. O godzinie trzynastej trzydzieści mamy przewidzianą strefę dla O S P Ryjewo, będzie pokaz ratownictwa medycznego, godzina czternasta. A ten gość, na który wszystkie dzieci dzisiaj czekają i mam nadzieję, wszystkie dzieci mają oczywiście z terenu gminy Ryjewo i mają przygotowane kartki świąteczne, o godzinie piętnastej zero zero będzie Mikołaj i będzie rozdawał paczki. Przypominam, o godzinie piętnastej zero zero, z tym, że każde dziecko musi mieć jakąś laurkę zrobioną dla Mikołaja, tak? A z tego miejsca chciałbym, jeżeli jeszcze mam mikrofon i nikt mi tego nie zabiera, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za pomoc panu wójtowi gminy Ryjewo, panu Sławomirowi Sucińskiemu. Jest już poszedł tam gdzieś chodzi, ale go widzę. Yy, jeszcze z nami nie ma, ale chyba przyjdzie w końcu za chwilkę Bartoszem Polniakiem na czele. Dziękuję byłemu posłowi Konfederacji, panu Michałowi Tomkowi. Dziękuję tylko O S P Ryjewo za przeprowadzenie kolędy z nami pokazu ratownictwa medycznego. Dziękuję panu leśniku Świdzy z panem Nadleśniczym Gustawa Blanki za choinki, za to wszystko, za bardzo dziękujemy. Dziękuję Zbyszkowi za to wszystko, gdzieś tu chodzi. Zbyszek jest. O, stoi tyle choinki, słyszy bardzo dobry. Zbyszek, dziękuję Ci bardzo, bo ten koncert tam wziąłem i uczyłem ci za dziękuję bardzo. Ale proszę Państwa, to, że tak stoi wysoko, to znacznie wyżej. To, że tak pięknie się słychać i nie słychać, to zasługa wielu Sebastian został. O, Sebastian, dziękuję Ci bardzo serdecznie. Sebastian. Nie ma zmian, możemy sobie będzie panu Andrzejowi Zolakowi za udostępnienie sali w szkole podstawowej w Weści, że jest z nami Andrzej, bardzo serdecznie dziękuję, ale przyjdzie później, to jeszcze raz podziękuję. Dziękuję Mietkowi Borkowi, ministrowi Skarbnika, no, dziękuję bardzo. Dziękuję naszej policji, bo wczoraj pomagała również nam tu ciężko do wieczora. Dlatego dziękuję całemu Panu Wojewódzkiemu, dyrektorowi sołtysowi urzędu panu Maciejowi Dusze, firmie transportowej Megamark panu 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 Maciejowi Samowskim, Niezależnemu Klubowi Samorządowemu Rada Gminy Ryjewo i panu Jerzemu, Jerzemu Naszemu sponsorowi Wieczoru Andrzejowi Marciniakowi Opiece za pomoc. Tak przypomnę Państwu, już mówiąc, za chwilę na tej scenie wystąpią dzieci kolenda, także Pani Beato już na rynku dwunasta trzydzieści niedługo. Także za chwilkę dzieci będą nastąpią się na świecie takiej kolendę. O godzinie trzynastej trzydzieści rozpoczyna już będzie Maloka. O godzinie czternastej czas przyjdzie Prezydenta Muzycznego, a około piętnastej zero zero oczywiście Mikołaj, przypomina, że to jest cztery naszych firm musi mieć kartę do Mikołaja. Zapraszam Państwa na wszystkie stoiska, na konsumpcję, na kupowanie, to już różne kupowanie, to są przepiękne rzeczy.
Na wynos? Ale więcej, bo jest mały.
Oczywiście słuchaj, nie Tak, idziemy coś zjeść? No jak? Gdzie? Tam mają te Jak green. No. Co?